Samego dnia do Warszawy przyjechała matka Kamila. Kamil zaprosił ją na obiad do chińskiego baru.
A tak w ogóle to mam coś dla ciebie, wiesz? I chciałbym, żebyś to wzięła, proszę cię bardzo. Taki mały prezent.
Nie, nie wezmę tego.
Ale ja nalegam, proszę cię, bo się obrażę.
Nie, nie wezmę, nie wezmę tego. E, Jak pracowałeś w poprzednim miejscu, to mogłam skorzystać z twojej pomocy. Ale teraz? Przecież ja wiem, ile zarabia się w barze. Dlaczego zwolniłeś się z firmy doradczej? Możesz mi to teraz wyjaśnić?
Mamo, mamo, umawialiśmy się, że nie będziemy wracać do tego tematu, prawda?
Synku, ale ja się o ciebie martwię.
Mamo, wiem i bardzo to doceniam, ale nie martw się na zapas. Zobaczysz, wszystko będzie dobrze.
Kamil pracował w dużej firmie i nagle zwolnił się. Poszedł pracować do baru. Nie rozumiem tego. On nie chce mi wyjaśnić dlaczego. Ale jako matce należą mi się słowa wyjaśnienia.
Te pieniądze, które dałem mojej mamie, odkładałem przez kilka miesięcy. Czasami tak robię, inaczej nie dałaby sobie rady. Ale po prostu nie chcę, żeby mama mówiła mi, jak mam żyć, gdzie pracować. Swoje życie chcę układać po swojemu.
Wieczorem ojciec niespodziewanie zaczął wypytywać Patrycję o Janka, który do niedawna codziennie bywał w ich domu, a teraz nagle zniknął.
Co ty masz taką minę? Pokłóciliście się?
Nie chcę o tym mówić, naprawdę. To dupek jest.
Jak sobie chcesz. Cholerni przyjezdni.
Co? O czym mówisz?
Jak to o czym? Właśnie czytam w gazecie o tym. Dzisiaj taki jeden słoik prawie we mnie wjechał. Ja mu to się wydaje, że jak już furmanką nauczy się u siebie jeździć, to przyjedzie tutaj i samochodem też będzie potrafił.
Przesadzasz. Skąd wiesz, że to był słoik?
Już tam przesadzasz. Poznałem po numerach.
Zobaczcie, kto przyszedł.
Dzień dobry, cześć. Nie przeszkadzam?
Patrycji pytaj.